Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcineczku z Diablo 4. No dopiero co zakupiłem gierkę, więc będziecie tą grę poznawać razem ze mną. No i mam nadzieję, że będzie się podobało, będzie bardzo, bardzo for fun, nie? Dobra, mniejsza z tym takim głupim gadaniem. Wybieramy sobie postać, nie? No z tego co czytałem, no spirytystka to musimy sobie kupić, bardzo fajną postać. Oczywiście z dodatkiem, no jedna z mocniejszych właśnie postaci, ale tak nie mamy. No bieda, bieda zajrzała, trzeba kupić, trzeba wziąć coś w ogóle takiego, spoko. Mamy barbarzyńcę, o tu jakiś potwierdź klasa, czemu mam babkę? Halo? A czarodziej? A, czyli barbarzyńca to nie wiem, tutaj raz kobieta, raz facet, się wcześniej miałem faceta, ale mniejsza z tym. Mamy też do tego czarodzieja do wyboru, mamy nekromantę, tutaj też kobieta, czy to taki chłop z długimi włosami? Mniejsza z tym, ale on fajnie respi sobie te. Mam druida, to jest bardziej zmiennokształtny. No i łotr to mamy łucznika. Tak sobie pomyślałem chwilę i bardziej się zastanawiałem nad czarodziejem albo nekromantą. No, w Albionie też nie jest mi dany, no w Albionie gram sobie bardziej bym powiedział druidem, no ale druid tutaj mi nie odpowiada, ten druid w ogóle ma całkowicie inne zastosowanie. Nekromanta. Dobra, zacznijmy sobie grać czarodziejem. Mnie się wydaje, że czarodziej to będzie taka chyba spoko rola. <laughs> Spróbujmy sobie ten czarodziejem, chociaż ten nekromanta bardziej do mnie przepomawia. Jezu, aż się zająkałem. Dobra, bierzmy tego nekromantę. Nie ma się co zastanawiać. No, weźmy sobie typka. Może jakiegoś randomowego? Nie, ten spoko gościu wygląda. Ten jakby przećpany był jakiś. W ogóle ten nekromanta jakiś taki przećpany. Dobra, bierzemy tego. Może inny jakiś. Tu mamy takiego jeszcze. Dobra, bierzemy. Finalizuj. A może tam mieliśmy personalizację. Postać sezonowa, hardcore. Co to zmienia? Aha, czy jak umrzemy, to tracimy naszą postać. Ja pierdzielę. Dobra, Rekoch 02. Mam nadzieję, że jeszcze... O, żeż ty. Jak imię bohatera jest nieprawidłowe. Aha, nie da się. Dajmy sobie Rekoch po prostu. Możemy sobie stopień trudności też wybrać. Dobra, dajmy sobie normalny, nie ma co tutaj świrować. No, dopiero co zaczynamy, <laughs> także... Ja pierwszy raz w ogóle, to jest moja pierwsza styczność z Diablo, więc to może być troszkę, no, takie odczucia mogą być troszkę śmieszne. Ja sobie oglądam cutscenkę, no i zaraz się widzimy. Patrzcie, biedny Rekoch tutaj wzdycha sobie, nie wiem co mu się w ogóle stało. No jechał na goniku, potem coś padł z nas trupa i nagle wylądował w jaskini. <laughs> No i chyba tutaj zaczyna się nasz gameplay. Otóż to. Chodzimy lewym, a prawym nic nie robimy. Jedynka to mamy jakieś plunięcie w ziemię, aha. Dobra, czyli jedynka plujemy w ziemię. Lewym, żeby gościa zaatakować, prawym pewnie będzie jakiś drugi skill. Dobra, no to tutaj nie wiem, zniszczyliśmy jakiś kuferek, nic nie dostaliśmy z niego w jaskini, nic nie mamy. Ładnie ta gra wygląda ogólnie, no naprawdę. Aha, spacja to jest taki dash jakby. Użyj lewy, aby atakować. Plunięcie, cak. Aha, i on zrespił. Tu mam jakieś itemy. Ale czekajcie, bo to mi chyba coś pokazało, że... O, potkę wypiłem.
Nie wiem, jak itemy zbierać. A ja ich respię pod jedynką. Aha, to są jakby trupy, z których mogę zrespić, to nie są itemy. Patrzcie, jedynkę klikam i ja ich respię. Dobra, ale mamy mapkę. Idziemy za mapką. Zobaczcie, jak fajnie to jest. Cyk, cyk. Ej, mocni ci nekromanci. Czy jakby atakami zwykłymi atakuje? I co, oni mi znikają po jakimś czasie? Jak to mi dojdzie do zera, to co? Znika ktoś? Nie. Chyba mniej many, czy coś w tym stylu pewnie. Dobra, ale fajny ten nekromanta. Dobrze, że mamy coś takiego, jak możemy sobie respić normalnie armię. Kolejne opuszczone miasteczko. Osiągnięto... Dobra, boję się, weź otwieraj gościu te drzwi. O, znaleźliśmy chłopów. Siema, wariacie. Co tutaj się dzieje? No, herbatkę sobie dopniemy. Nie, no takie buty. Bo dam się trochę bardziej na ekran. Myślałem, że to coś będzie wyskakiwać. Cześć. Dobra.
I od razu zaczął sprawiać problemy.
No. Nie, no spoko, spoko, spoko. O Jezu, te odcinki to będą mogły trochę trwać. Ominę wam tego. Oczywiście mówię od razu, że czasami was mogę tutaj, nie będziecie mogli, możecie nie widzieć wszystkiego, no bo ja sobie mogę grać poza kamerką, także będę wam starał się najciekawsze rzeczy pokazywać. Nie, ale te szkieletory mocne się wydają, jeszcze golemy później potem możemy respić. O, tutaj interakcja, zwykła kosa, fajnie, kosę mamy też. No i to już byśmy mieli 10, to mamy, to mamy, to my. No, to mamy już 10, spoko. Dobra, dawaj kasę, gościu. No i jak mam z tą pogadać? O, teraz już mogę, nie jest tu bezpiecznie. Czyli mamy pierwszą misję. Babka nam daje tę misyjkę, spoko, lecimy z tematem. O, przyjdź punkty umiejętności w drzewku. Dobra, mam builda, więc na początku pierwsze dwa umiejętności jakby idą nam w te odłamki kości. Dobra, więc lecimy dalej. Mamy misję od tej babki. Spoczko, o, możemy sobie szybciutko iść. A i jak wychodzimy z miasteczka, od razu dostajemy sierpa. No nic prawie tu nie widać. Ja strzelam teraz. Dawaj nam tutaj, kurde, nowego trupa. Dobra, no ale teraz jak widzicie, aha, czyli po prostu odłamki kości jakby, no dzięki temu strzelają. No ale dobra, nie wiem, chyba nie muszę ich respić.
O, ty chamie, strzelił w nas. Tu możemy, interakcje, ruiny jakieś. Będziemy wchodzić. Nie no, ale ta grafika, no jest zarąbista. Naprawdę, to co tutaj mamy, to jest sztos. Dobra, ale to jest pusto jak na razie. Co to? Oj, kuferek. Ale itemków. Jak się tu inwentory odpala? Mamy inwentory. Nie wiem, czy to jest lepsze. No tak, 3. No to mamy moc przedmiotu lepszą po prostu. Plus 7 pancerza. No i dobra, mamy niby lepszy ekwipunek. A tu co mamy jeszcze? Chyba HP to jest po prostu. Tak mi się wydaje. A tam było coś jeszcze? Ej, ej, tam coś zniszczyłem. <laughs> Ale nic nie wypadło. Szkoda, jakby było jakieś celowanie. Żeby celowanie było w ogóle lepsze. Albo nie wiem, po prostu, żeby kliknąć prawym, bo tak to muszę najechać na niego i nacisnąć jakby. Ej, szkielety! No ale leczy ich to? Leczy ich to chyba. Jak ty klikam. Tu mamy coś. Studnia leczenia. No spoczko. Znowu itemki. O, jest kosa jakaś. Kosa, kosa, kosa. No i jest lepsza. Na sekundę obrażenia. Studencka różdżka. Proszę was, kosa jest sztosem. A i tam tarczę też mamy. Ale tarcza jest gorsza, dobra, bo my założyliśmy chyba tam nową. To ja mogę sobie to na przykład dać naprawy? A nie, bo to jest zablokowane. Czyli jakby atak zwykły muszę mieć tutaj chyba. O, żeż ty kanalio, ale ich tutaj jest. <laughs> Nie no, zarąbiste to jest, no żeby tutaj nie mówić, no ale fajnie, bardzo mi się podoba, nie, spoko jest. Te poziomy jak fajnie lecą. Czekaj, czy czymś coś się klikało, żeby poziom kliknąć? A się klika. No i tak. Drugi raz dajemy sobie kościane odłamki. Dalej już będziemy mieli chyba coś innego z tego, co pamiętam. A widzicie, one się nawet nie fokusują na nas, tylko na tych szkieletach. Nie wiem właśnie, co mam tu szukać. A przeszukaj głębiny ruin. To mam po prostu je przeszukać. No dobra, no spoko. A, skillek. O, tu już nas sfokusował ten typek. No i my chyba je leczymy, jak mamy wszystkich czterech. A używamy skilla. O, jest kuferek. Ale itemy chyba trzeba zbierać. Tu mamy jakiś.
Chcę sprawdzić sobie, czy wystarczy, że no ja do niego nie muszę klikać. Take me to myself. Nie, no zarąbiste to jest. Full HP, żeby był zawsze. Tu kuferek chociaż jakiś? Nie ma nic. Obstawiam, że zbliżamy się do jakiegoś bossa. No i jest chyba bossik. O jak? Spacji, żeby O ja pierdzielę. No to już żem uciekł. Czy on spada jak, nie wiem. Przed czym to on ma skakiwać? Tyle go widzieli. Nie no, mocna, mocna postać. No macie, odleczę was. No i możemy sobie teraz inventory kliknąć, żeby zobaczyć tutaj co, moc 47. Lepsze, żeby miecz na przykład też założyć. Co mi da ten miecz? Osiągnięto cel. No dobra, spoko, no osiągnąłem cel. A tu mam jakiś kij. No i mamy pewnie znowu, aha, to żeby wyjść. No i dobra, mamy miecz, ale normalnie walimy dalej tymi samymi atakami. No nie wiem. Aha, na mieczu, dobrze, rozumiem. Rozumiem już, bo nam jakby mamy moc przywołania, czyli tych, co przywołujemy, jakby jeszcze ich mocy mamy. Co tu mamy? Obrażenia od broni. Dobra, spoko. A tu szansa na szczęśliwy traf, bardzo szybka. No niby spoko. No ale to szansa na blok, jak nie wiem, weźmy zostawmy tą czaszeczkę na razie. Idziemy pogadać z tą babką. No ogólnie pogadaliśmy z babką i nagle nas jakieś kurde wariaty zaatakowały. Mamy punkt do dodania, no teraz musimy sobie przypływ krwi dodać. No czyli tutaj dajemy sobie to, bo to jest ten chyba przypływ krwi. Czy to jest to niżej? Nie, tu niżej jest. Napływ krwi, krwawa ranca, ale gdzie jest przypływ krwi? Z tego co widzę, to może jest źle przetłumaczone, więc chyba to jest napływ krwi, więc dajemy sobie to. Nie wiem, co nawet to dodaje. O, ale mamy skilla! Dobry, dobry. Mamy pewnie go przetransportować. Nie no, spoko, spoko, skillek się wydaje. I boom! Ajajaj. Cały czas, gościu.
Dobra, weź otwieraj tę bramę. Porozmawiaj z Józefem? No już, idę z tobą porozmawiać. Co tam? Jesteś strzałem szaleńczy? <laughs> No patrzcie, nasza postać się pożyga. Dobre. Ogólnie nie polecam pominać cutscenek, bo ja pominam jedną i w ogóle mi jakoś tutaj... No jakoś tak, kurde, nie wiem, co się będzie działo. Mamy klucz do kaplicy. Także on kazał nam wziąć, bo może tam jest. No i dobra, idziemy teraz do miasteczka. Nie wiem, czemu z miasteczka się pojawiliśmy nagle tam, ale chyba mieliśmy go uwolnić, ale sam nawet nie wiem, co się stało. No i dobra, wbijamy do chatki. No właśnie, te same płatki. No i mamy teraz jakąś cutscenkę, co się stało. No i nagle w kościele się pojawiają te płatki na tej cutscence. On im tak coś tam zrąbał, coś...
Jest ich dziedzictwem.
Uj, się jakieś... Coś się tu zaraz pokaże.
Moje dzieci.
A teraz początku.
Piekielne nadchodzą, by pochłonąć nasz świat. Zbawienia nie znajdziecie w światłości.
Ale w mroku.
Sobie.
A nie, myślę, że w mroku.
Wiara nauczyła was, by tłumić żądzę serca.
Lilith, poznajemy babkę jakąś szefową mroku.
Dać w kajdanach.
Pewnie będziemy z nią walczyć na samym końcu. No i zabili tego księdza. Ta im dogadała. I poszli właśnie za nią. No i tak to się prezentuje. Taka końcówka niefajna. No i oni go tam walą, Lilith se wychodzi koło jakiejś Liasz.
To pierwsi z wielu. Udaj się na suche stepy i kontynuuj przygotowania.
Bardzo fajna fabuła. Naprawdę, bardzo fajna fabuła. No zarąbiście zrobiona. Dalej go kopią, ładują go dalej tam. No ogólnie tak się to prezentuje. Czyli tak wygląda sytuacja z kościoła. Zostały po gościu czerwone kwiatki tylko. Nic nie ma, pewnie mam teraz od niego jakąś misję wziąć. No i dalej jest gadanka o tej światłości. Nie, bo jestem w mieście. <laughs> Ja kliknąłem przypadkowo prawy przycisk myszki. On mówi, nie, jestem w mieście. <clears throat> Takiego wała. Co tu mamy? Uuu, oblicze Lilith to było. Są pokowane w całym sektorem, przydadzą różne korzyści twoim postaciom. O, sztuk złota 8.
Trochę zręczności w tej krainie dostaliśmy. Spoko. Co tutaj mamy? Tu mamy jakieś zejście chyba z tego co widzę. O, jakiś też trupek do... O, pojemnik, spoczko, 11. No i mamy wejście gdzieś. I tu jest zejście, no do jakichś podziemiów. Aha, czyli możemy sobie po prostu, no je jakby tutaj, no nie pozwiedzać, no ale na przykład na nich pofarmić. No oczywiście wbić sobie też jakiegoś expa. On tam widzicie, walą sobie, pum. No i leczymy sobie tych naszych, tak mi się wydaje, przynajmniej możemy sobie poczytać później. Czyli, no tu nic nie ma, nie ma żadnej skrzyneczki, nic, to ja go ubiłem na marne, szkoda. Bo zaraz już będzie się szykował takie 20 minut, a przy 20 minutach będziemy sobie odpuszczać i będziemy...
Grzebać w moich rzeczach. To miej na tyle przyzwoitości, by coś ze mną zjeść. Ciekawa historia.
Niestety jest też prawdziwa. Skąd wzięła się ta wizja?
To ci życzliwi wieśniacy. Podali ci krew, Lilith.
Krew demonicy.
I to nie byle jakiej. Córki nienawiści. Matki sanktuarium.
Czyli po prostu tu musieliśmy zejść po to, żeby jakby gościa tutaj ochronić jakiegoś, bo dostawał na dziurę. No i jak go ochronimy, to nie wiem, coś nam da. Oblężenie jakiejś karawany mamy. I my manę kradniemy przy okazji, atakując.
No ale podczas atakowania czemu nie mogę tego zebrać kulek? O, co to? To chyba był ten bosik ostatni. Oj, jak itemów nam sypnęło, czyli widzicie, warto tutaj przyjść, bo naprawdę daje fajne itemy. I co tu mamy? Tu mamy... Gdzie ta moc przedmiotu jest? Bo już 40, 94, no to jest o wiele lepsza. 97, no to też o wiele lepsza. 86, tego nie mieliśmy. 80, no też lepsza. Tutaj też tego nie mieliśmy. No tu mamy 80, ale to nam daje więcej pancerza. Więc sobie zostawimy. No i to zostawimy w tyle. No bardzo teraz ekwipunek nasz wygląda troszeczkę lepiej. Plus do tego jeszcze tu ruda była, więc warto tu było przyjść. O, widzicie, jeszcze dostaliśmy troszkę sianka. Co to, skrócik? A liczyłem, że jakiś skrót. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, te kulki myślałem, że są, to jest jakieś HP, ale tego nie można jakby zebrać, więc nie wiem, co to jest w końcu takie małe kuleczki się czerwone respią. No oczywiście musicie tam pisać jakieś informacje, kurde, ja to z chęcią przygarnę, bo świeżaczek jestem, jak nie wiem. Może coś tu było warto zrobić, a ja ominąłem.
Powinna być przejezdna, gdyby nie burza.
O, stojak na broń, zwykła kosa. No powinna być, jaka zablokowana? No jest niby <laughs> zablokowana. Dobra, troszkę żebym naokoło poszedł. Ale mniejsza z tym. Mamy następną wioskę.
Nie mamy na to czasu.
O, zjebę dostał od razu rycerzyk.
Aby wejść do kiełosadu, musisz wpierw dokonać rytualnego oczyszczenia. To zupełnie bezsensowny gest, ale daje niektórym ukojenie.
Dobra, musimy zrobić jakiś bezsensowny rytuał, żeby wejść oczywiście do miasta. Tak twierdzi ta babka, oczywiście. No to tak, wyryj na... O Jezu, zapomniałem. Na pycha chyba on mówi. Pycha chyba wyryć i wrzucić do ognia, z tego co pamiętam. No i co, teraz porozmawiać ze strażnikiem.
Dobrze, zapewne czujesz się, jak gdyby zdjęto ci z barków ciężkie brzemię.
Tak, czuję, dobra, puszczaj. No, nawet nie muszę cię słuchać, gościu. Dobra, wylądowaliśmy w pierwszym mieście, nie będę was bardziej zanudzał. Żegnam się z wami, widzimy się w następnym odcinku, bo następny odcinek już pewnie będzie mocno do przodu. No bo mi się wydaje, że troszkę rozegram, bo no zarąbiście mi się to zaczęło podobać. Na razie, trzymajcie się. Powodzenia.